Jesteśmy w miejscowości Osiek, gmina Kocierzew, powiat Łowicz. Chcę zaprezentować swoje gospodarstwo, które zajmuje się produkcją bobu, kapusty i truskawek. Posiadamy gospodarstwo 43 hektara, z czego 30 hektarów jest to bób, sprzedawany na zielono do marketu o nazwie Lidl i częściowo na Biedronkę. Wcześniej pryskałem swoje uprawy innymi maszynami typu marki Pilmet, Jarmet i z ubiegiem czasu postanowiliśmy zainwestować w dobrą maszynę o lepszej wydajności, o precyzyjnej wydajności, przez co możemy uzyskać lepszy towar, nie? Bo głównie kładziemy nacisk na pozostałości pestycydów w surowcu. Tak są wymagania od 5 lat na marketach podniesione do góry, że byliśmy zmuszeni zainwestować w dobrą maszynę, nie? I w tym roku w marcu zakupiliśmy maszynę o pojemności 4,5 tysiąca litrów. Maszyna się nazywa marki Hardi Commander TWIN. Szerokość ramion 24 metry. Maszyna jest o bardzo bogatym wyposażeniu. Jest to maszyna Selection Control. Jesteśmy z maszyny strasznie zadowoleni. Posiada, co konkurencyjne firmy nie posiadają tego, a przedstawialiśmy się i zamysły zakupu maszyny były około 2 lat. Przeglądaliśmy konkurencyjne firmy i jednak zdecydowaliśmy się na Hardiego ze względu na kąt pochylenia, gdzie w innych maszynach tego nie ma, wiatru, że można pryskać pod wiatr, z wiatrem, bez względu na wiatr można prowadzić zabiegi. Maszyna jest wyposażona w rękaw, gdzie daje nam tutaj komfortową pracę Też zwracaliśmy uwagę na wykonanie maszyny, jak i też na nawrociach, by maszyna nie gniotła międzyrzędzi. I jeżeli chodzi o rozwiązanie kierunku skrętnej tylnej osi hydraulicznie, według mnie w Hardi naprawdę tutaj bym stawiał na pierwszym miejscu. Aczkolwiek maszyna również jest wyposażona w system automatycznego prowadzenia wysokości, gdzie tolerancja jest do 5 cm. I tak na początku sceptycznie na to patrzyłem, bo uważałem, że to nie jest tak do końca, nie będzie jak, ale po spryskaniu już ileś hektarów mogę dzisiaj powiedzieć, że ma to sens. Jest 17 września 2020 roku. Wykonujemy oprysk na truskawce od czerwonej plamistości w odmianie Roxana i Aprika.